Witam serdecznie, drogie koziorożce, na czytaniu tygodniowym. Dzisiaj mi syn pomaga bardzo mocno, zarabia na Robuxy do Robloxa. Także, moi drodzy, mam dzisiaj pomocnika, nie muszę się ruszać. <laughs> Dobrze, lecimy, moi drodzy. Co dla Was? Co dla koziorożcy? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Lecimy. Co dla naszych koziorożców? Jakież karty? Siła. O, jak burza idziecie. Jak burza idziecie, moi drodzy. Zakończać jakieś walki. Czysta droga, ale energii. Energie będą się mieszały koziorożcy w tym tygodniu bardzo, bardzo mocno. Jest takie siła, jest słowo, cięcia. Jest, przychodzi pieniążek lub walka o pieniążek, walka sądowa o pieniążek, być może jakaś sprawa, sprawa, która mm, się nie kończy. O tak bym powiedziała. Sprawa, która się nie kończy, ale jest jakaś sprawa w tym tygodniu. Jest, jest słowo, ale coś tniecie. Tniecie, jesteście bardzo żywiołowi w tym tygodniu, bym powiedziała. Jest dużo spraw urzędowych, takich urzędowo-bytowych do załatwienia. Czysta, fajna taka energia, świeżutka energia w was wchodzi jednocześnie. Ale i dla tej młodej energii też rezygnujecie z czegoś, tak? Mówicie jasno i wyraźnie, że z czegoś rezygnujecie i chcecie, chcecie, żeby to było prawnie usankcjonowane. Ogrom wiadomości, ogrom zdarzeń, jazdy, przyjazdy, przepraszam, przyjazdy, odjazdy, ogrom. I stajecie na czystej drodze. Wydaje mi się, że sobie wyczyścicie drogę do czegoś, drogę do zakończenia jakiejś walki. Jeżeli są to sprawy, słuchajcie, urzędowo-bytowo, takie zawodowe, drodzy Państwo, no to w tym tygodniu chyba one tak jakby znalazły, znalazły, bo jest taka czysta droga, czyli tak jakbyście wpadły na jakiś pomysł, pomysł, który przyniesie Wam zakończenie, zakończenie tak naprawdę tych właśnie emocji, tak, tych emocji. Zrobicie bardzo fajne posunięcia przede wszystkim na początku tygodnia, powiecie, oznajmicie coś, jeżeli chodzi o finanse, moi drodzy, jeżeli chodzi o finanse, to jeżeli chodzi o sprawy związane, może tak powiem, o sprawy związane z finansami, czy sprawy spadkowe, czy cokolwiek innego, no to znajdujecie w tym tygodniu, znajdujecie bardzo dobre wyjście, czy bardzo dobrych ludzi, którzy pomogą w, w załatwieniu takowych spraw, czyli czy są to mecenasi, czy to już Państwo weźcie pod siebie, czy są to prawnicy ogólnie, ale będzie natłok zdarzeń, natłok zdarzeń, natłok takich sytuacji, które doprowadzą do tego, że spojrzycie na cały swój problem, problem, który będzie Was gryzł w tym tygodniu, spojrzycie z innej perspektywy i postanowicie zacząć go od nowa, od nowa, czy, ale z inną energią, nie z energią walki, tylko z energią mądrości, z energią słowa, z energią dobrego cięcia, czyli takiego przecięcia pewnych tego, co wam tak naprawdę bardzo mocno, bardzo mocno nie służyło. Jeżeli sprawy, jeżeli sprawy to nie mają swojego końca, jeżeli takie sprawy sądowo, jakieś bytowe, to nie mają jeszcze zakończenia, ale wy już to zakończenie, mimo że one się nie zakończą, to wy te zakończenie widzicie, widzicie po prostu pomysł, tak? Wchodzi jakiś pomysł wam w główkę w tym tygodniu, który pozwala się z tego oczyścić. Moi drodzy, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o zdrówko, to powiedziałabym tylko, że tutaj żołądek, żołądek bardzo mocno i aż krzyczy żołądek, czy jest to, nie wiem, czy woreczek żółciowy, czy żołądek, czy wątroba, ale aż po prostu krzyczy. Jest tutaj wprawdzie splot słoneczny, ale raczej to nie będzie, nie będzie chodziło o to i na to trzeba zwrócić uwagę, bo nie ma wprawdzie tutaj, bo jeżeli się udacie do lekarza z tym lub was przymusi, że jest to na przykład woreczek żółciowy, tak, czy jest, czy coś się dzieje, żołądek tutaj w obrębie żołądka, żołądek, tak mi się wydaje, wątroba, czy, czy, czy tutaj właśnie woreczek żółciowy, może być cięcie, może być szybkie, może być szybka operacja, ale nic się złego z tego tytułu nie zadziewa, bo tu nie ma zejścia, tylko taki szybki powrót do, nawet bym wręcz powiedziała, że bardzo szybki powrót do zdrowia, moi drodzy, ale ogólnie bardzo fajne karty, bardzo fajne, bo wychodzicie z taką czystą, jesteście kreatorami, od samego początku tygodnia jesteście kreatorami swojego życia. Może być burzliwie, owszem, może być burzliwie, ale jest zakończone tak naprawdę, że z takim spełnieniem, spełnieniem kończycie ten tydzień z tego względu, że stajecie na czystej drodze z nowym pomysłem, a przede wszystkim już pozostawiacie całą tą walkę, całą to wszystko, co, to wszystko, co towarzyszyło do tej pory wam w waszym życiu, w, czy w waszej drodze do osiągnięcia tego celu. Stwierdzacie, że znalazłyście sposób tak naprawdę, panaceum na to, że można to załatwić inaczej. I mimo że nie jest to zakończone, to wy już wiecie, jak to zakończyć w przyszłości, jak powinno się, moi drodzy, zakończyć. Tyleż, moi kochani, na ten tydzień dla waszego znaku. Czy mój synek pomoże mi? Dziękuję. Dzisiaj mi syn pomaga. I pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego czytania. Hej, pa.
Ha, teraz chyba wstrząsnąłem, ha, ha, ha.